Nagrywamy. A takie pierwsze wyjścia na zrzuty łosia. Dziś taki sobie ciężki teren wybrałem. Tutaj idąc, przechodząc sobie tymi ścieżkami, naszedłem na zrzucika. Stary zrzucik, ale ile on tu leży? A może aż tak długo? Nie wiadomo, nie, ale mógł być nie z tego sezonu, tylko jeszcze jeden wcześniej. A taki dziesiątaczek ze złamanym nadoczniaczkiem. Lisy albo dziki przyszalały. Także, ale to jest znajda. Także super. Szukamy dalej. Nadal na wycieczce. Rozpoczęcie. Tu się przebijając przez takie krzaczory, naszedłem na pięknego zrzuta. Że on doleżał, to jest masakra, ale fajna sztuka. Musiał się przeciskać tutaj gdzieś tymi krzakami. Ale fajna sztuka. Kurde, nawet dobrze zachowany. Niespecjalnie pogryziony. Co tutaj mamy? Prawa strona z tego sezonu. Ale sztuka jaka fajna. Kurde. 2, 4, 6, 8. 16. Jaki kurde fajny. A to rozpoczęcie sezonu. Spodziewałem się tutaj w tym miejscu. To jest moje uroczysko. Zawsze mi tutaj coś darzy. Ale żeby aż tak super, no to się nie spodziewałem. Pięknie. Pięknie, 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 pięknie. I to jest rozpoczęcie sezonu, można powiedzieć. Nie wiem, trzeci raz jestem na wyjściu. Czasu brak. Ale póki co na razie, może jeszcze coś, może to jest ten dzień. Dalszy ciąg dnia. Dalej ciężki teren, tu przemieszczam się w takich krzaczorach. I trafiłem jeszcze... Au, to jest łośka. O, rososzkę. Myślałem, że to złamany jest. Że to złamana korona. A tu łosiek tamtoroczny się trafił. No pięknie. Pięknie, pięknie. O, tak to się wszystko prezentuje.
Tamtoroczny łosiuś. W tych krzaczorach nawet nic mu się nie stało. I to jest wyjście, kurde. Tak to się otwiera sezon. Na razie. Do zobaczenia.